Obie partie w Stanach Zjednoczonych są już po konwencjach wyborczych. Donald Trump odrabia straty. Czy reagują na to rynki kapitałowe? O to będę pytał doktora Przemysława Kwietnia, głównego ekonomistę XTB. Dzień dobry, Przemku.
Dzień dobry, Zbyszku, witam Państwa. Faktycznie widać chyba reakcję na rynkach, mówię chyba, bo rynki w Stanach Zjednoczonych w zasadzie codziennie biją rekordy i praprzyczyną tego stanu rzeczy jest przede wszystkim polityka Fed. Natomiast niewątpliwie inwestorzy chcieliby zobaczyć Donalda Trumpa w Białym Domu również przez kolejne 4 lata. To jest coś po pierwsze, co znają, tak jakby Donald Trump był dużą niewiadomą, natomiast jakby okazał się wielkim fanem koniunktury giełdowej i z wielu różnych powodów jest uważany jako osoba, która będzie bardziej sprzyjała giełdom niż jego kontrkandydat, czyli Joe Biden z nominacji demokratów. W związku z tym ta zmiana w sondażach no, pewnie jest jednym, można tak myślę powiedzieć, jednym z powodów, dla których sytuacja na giełdach w Stanach Zjednoczonych w ostatnim czasie jest tak wyśmienita.
Demokraci nie potrafili zdefiniować, czy będą ratować gospodarkę amerykańską tak intensywnie, jak to robił Trump. Czy myślisz, że to jest główna przyczyna, że te różnice pomiędzy oboma kandydatami i tak dalej, co się zmniejszyły?
Wydaje mi się, że tak naprawdę demokraci nie potrafią wykorzystać słabości Trumpa i ten przekaz Joe Bidena jest taki nijaki. Jakby to chyba mu szkodzi, tak to można interpretować, bo w zasadzie Donald Trump miał tyle wpadek, w tylu tematach jest kontrowersyjną osobą, że no można było powiedzieć, że powinien to być spacerek i przecież przewaga Joe Bidena w sondażach była w pewnym momencie gigantyczna. Natomiast trwoni ją, wydaje mi się, że dlatego, że demokraci trochę postawili na złe karty, tak jakby w Stanach Zjednoczonych proszę zwrócić uwagę, co się dzieje, co jest tematem numer jeden. Tematem numer jeden teraz są kwestie nierówności na tle rasowym. Nie mówię, że to jest temat nieistotny, natomiast on budzi też spore podziały w społeczeństwie i jak widać to nie służy demokratom. Na pewno patrząc na ostatnie tendencje, trochę poprawiła się sytuacja w zakresie pandemii w USA, czyli coś, co Trumpowi najbardziej zaszkodziło, przestaje być dla niego takim obciążeniem. Oczywiście ta sytuacja jest cały czas daleka od idealnej i koszty już poniesione w tym zakresie zdrowotne dla amerykańskiego społeczeństwa nie zmniejszą się, tak jakby one rosną, tylko one można powiedzieć w nieco wolniejszym tempie niż ostatnio.
Ale jakby ten temat trochę zszedł z nagłówków, w sensie jakby cały czas jest ważny, ale nie jest już aż takim numer jeden, jakim był wcześniej, a to pomagało Bidenowi. No i wreszcie w USA skończył się z końcem lipca okres bardzo hojnych dopłat, zasiłków dla osób poszkodowanych przez pandemię. Szczególnie mówię tutaj o bezrobotnych, którzy dostawali bardzo sowite dopłaty do końca lipca. Teraz tych dopłat nie ma i kongres nie jest w stanie porozumieć się w kwestii przedłużenia tych pakietów, niesamowicie drogich swoją drogą, ale no tutaj właśnie też demokraci są postrzegani jako ci, którzy po prostu licytują zbyt agresywnie i jakby jest taki trochę odbiór, że to przez nich nie ma kontynuacji tych pakietów, czyli też to wpływa negatywnie na poparcie. No i efekt jest taki, że w zasadzie te sondaże może jeszcze nie, ale jakby notowania u bookmacherów, które często nawet lepiej niż sondaże pokazują nam tendencje, one w zasadzie się wyrównały. No i zostały nam 2 miesiące, więc zapowiada się to niesamowicie intensywny okres. To, kto zostanie prezydentem, no będzie miało duże znaczenie dla rynku w tym pierwszym okresie, bo jakby jaki będzie końcowy werdykt, to jest oczywiście ogromny znak zapytania. No Donalda Trumpa rynki się bały 4 lata temu, tak jakby pierwsza reakcja na jego wybór była histeryczna, a przecież wiemy, że no odegrał on swoją rolę w windowaniu indeksów giełdowych wyżej, między innymi obniżając bardzo istotnie podatek korporacyjny, podatek od zysków dla korporacji w USA. No i jakby otoczył się osobami, które pochodzą z rynków kapitałowych i którym zależy na dobrej koniunkturze, więc jakby ten werdykt finalny może być całkiem inny, natomiast w przypadku Joe Bidena no inwestorzy oprócz takiego efektu niepewności związanego ze zmianą, boją się pewnych rozwiązań, takich jak podatek na przykład dla największych amerykańskich korporacji, które dzisiaj stanowią tą lokomotywę Wall Street, tak? Czyli mówię o spółkach technologicznych, które płacą niskie podatki, które rozwijają się bardzo szybko. Demokraci mają wiele pomysłów kosztownych po stronie wydatkowej i mogliby zacząć szukać pieniędzy właśnie w tych kieszeniach.
Czy możliwy jest taki scenariusz, że w ostatnich dniach października będą bardzo duże zawirowania na indeksach giełdowych, będzie bardzo duża zmienność, czy też raczej przypuszczasz, że to się wykrystalizuje już na 2-3 tygodnie przed wyborami listopadowymi?
Rynki patrzą na notowania. Na pewno można powiedzieć tyle, że jakby ten temat będzie zyskiwał na znaczeniu, bo im bliżej tych wyborów, tym te sondaże będą ważniejsze, bo będą bardziej jakby wskazywać, no, czy dojdzie do zmiany, czy nie. Jakby sondaż sprzed pół roku coś tam nam mówił, ale wiadomo było, że jest jeszcze dużo czasu. W momencie, kiedy tego czasu jest coraz mniej, no to temat jest coraz bardziej aktualny. Natomiast ja sądzę, że Największe reakcje będą w samej nocy, podczas samej nocy wyborczej, kiedy będą schodziły wyniki z poszczególnych stanów i będzie się stawało jasne, kto wygrywa. Tak? No jakby tak było 4 lata temu, mieliśmy ogromną zmienność na rynkach, więc sądzę, że tak może też być tym razem. Także ta noc z 3 na 4 listopada może być no, bardzo ciekawa.
O tym, jak wybory prezydenckie w USA wpływają na rynki kapitałowe, rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą XTB. Dziękuję, Przemku, za rozmowę. Miłego dnia.
Serdecznie dziękuję.